Dzień doberek, dzień doberek wszystkim. Czekajcie, tylko ja zamknę ten drzwi w garażu. O, jak się ciemno zrobiło. Ech, jo, ja dzisiaj powoli się pakuję do tego wyjazdu Ultra Duch Puszczy, który będzie za 2 dni. No, nie zaprzeczę, trochę się denerwuję. Nie wiem, czym tak, czy tymi zawodami ogólnie. Pytanie brzmi, czy dam radę. A wziąłem jednak 260 km zamiast 111. Nie wiem, czy błędu tu nie zrobiłem, mogłem wziąć 111. I chyba będzie tak, że będę musiał to podzielić na 2 dni, bo na raz nie dam rady. <clears throat> Myślę zrobić. Ostatnio u siebie tu robiłem pętelkę, no tam wyszło gdzieś tam 150 km prawie, no i byłem trochę wyczerpany. A to też swoją drogą robi, że <clears throat> trochę mało trenowałem w ostatnim czasie. No wiadomo, jestem po przeszczepie. No były lekkie komplikacje, no ale teraz już jest wszystko dobrze. Wróciłem do 100% sprawności. Także będę jakoś tutaj kontynuował to wszystko, żeby się właśnie wzmocnić z tym wszystkim. Także zobaczymy, jak wyjdzie Ultra Duch Puszczy. Tam widzicie totalny bałagan. Może, czekajcie, obrócę sobie tą kamerkę. Tak to wygląda. Sobie kupiłem jakieś takie napoje z magnesem. Fajne są, faktycznie pomagają. Ja muszę w ogóle dużo łykać magnezu, bo to wszystko, jak to powiem, wysikuję. No każdy z nas to dużo wysikuje magnezu, także magnez powinniśmy jak najwięcej brać. Tak Dr. Vrita są super. Polecam ogólnie. One mają aż, ile to było? 300 coś? Gdzie jest magnes? I zawsze tak głupio napiszą, że to później człowiek musi... A, tu jest 375, no. Jedna saszetka ma... Poczekajcie, dobrze mówię? Bo to jest 90 gram, a ja na 100 gram. No, to wychodzi gdzieś tam 350 mg magnezu. I no, przy ultra czy coś, to naprawdę to musi być, to musi być. No to mam takie różne żelki. To jest Sisa, żelki, to ja na pewno wezmę. To z kofeiną też jest. Też sobie to wezmę na ultra. No wiadomo, Garmina, lampki, świecidełka, bidony. Ach, masa rzeczy jest do zrobienia.
Rowerek ładnie wyczyszczony. No jo. <laughs> Pewnie na chwilę, bo tak się upierdzieli, ale to tam jest mało istotne. Łańcuch jeszcze mam do wymiany, bo mi strzelił raz i to jest jedna spinka założona. I tu gdzieś była jeszcze jedna spinka założona. Ja nie mogę znaleźć teraz. Jest tu jedna. A, i tu jest druga. Muszę to wymienić ten łańcuch, bo mi trochę nie wierzę. Ewentualnie go wezmę w zapasie czy coś. I tak to wygląda przed tym ultra. Kurde, <clears throat> jakoś myślę, że to będzie. No jo, także ścieżkę zobaczyłem, jak to tam prowadzi. Fajne, przez dużo dosyć miejscowości jest. Także się trochę nie martwię co do napoju, wody, to idzie się tam dopełnić. Czasówki nie będę brał, żeby tam jakoś rekord ustalić sobie czy coś, to nie. Po prostu jadę dla przygody, żeby tam coś zwiedzić, zdjęcia porobić, coś nagrać, jakiś filmik. Tak bardziej bym powiedział, że turystycznie. Turystycznie i po prostu chcę to przejechać. A jak będzie, się okaże. Także widzimy się na ultra. Jeszcze wrócimy do tego, co będę brał ze sobą. I dajcie znać w komentarzu, czego byście by nie wzięli, a co byście może od siebie jeszcze na przykład wzięlibyście. Czyli tam dorzucilibyście, czy cokolwiek. Każda porada, każdy <clears throat> komentarz, każdy, no przyda się, przyda się. I chętnie też się trochę podszkolę, więcej doświadczenia nabiorę dzięki wam. No tyle, tyle. Dobra. Nie ma co zamulać. Czas się pakować. No dobra, jestem spakowany. Zaraz wam pokażę, co biorę. Nie wiem, czy nie za dużo, czy nie za mało. Dobra, to mamy, to mamy. Te puszki z tym piciem nie będę brał, to tam w międzyczasie sobie wypiję po prostu tak dalej, albo po tym z roweru jak przyjadę, albo jakoś tam w międzyczasie. Dobra. No to tak. Czekajcie, teraz znowu muszę to przełączyć. Ok.
No wiadomo, buciki, kask, okulary, ciuchy. Tam akurat takie drobnostki, to sobie w międzyczasie sobie zjem. Mam do ładowania kamerki. Tu mam ten plecaczek cały fajny. Dwa bidony. Tu też dwa bidony włożę. A, żebym kurde nie zapomniał. Dobra. Tu dwa bidony. Już będzie cztery. Dobra, tu mam jeszcze jeden taki koszyk właśnie. To są te części takie różne, te klucze, nie klucze, dętki. A czekaj, pokażę. O, tak to wygląda. Łyżki do opon. Mam jakąś taką tasiemkę na rzep. Nie wiem, może się przyda, może nie. A niech jest. To jest do tych. To był w ogóle ten cały multi-top, czy jak to tam się mówi, te klucze, ja je odkręciłem, żeby zredukować wagę. Tylko sobie wziąłem to, co może się przydać, ale lepiej, żeby się nie przydało. Do łańcucha. Tutaj. A właśnie, muszę jeszcze mleczko wlać. Kurwa, żebym nie zapomniał. Teraz mi się przypomniało. No, tutaj igiełka, sznurki do opon, do naprawy. To jest ta dętka. No i tu takie drobnostki, te kluczyki, imbusy, spinka. Jeszcze mam tam u góry w tej torebce spinki też, ale tam za chwilę przejdziemy. Imbusy, imbusy. Końcówki do powietrza. Czekaj, tą jedną wezmę do góry sobie. No, to jakiś kawałek łańcuszka. Nie wiem, może się urwie, może coś by było, to niech jest. No i tyle. To ja mam w tym małej puszeczce. I to prawdopodobnie chyba tu zamontuję. To tak zostanie. Nie wiem, czy się upakuje w tą torbę. Jak tam będzie miejsce, to jeszcze to wrzucę, a jak nie, to będzie po prostu na ramię. Tam akurat pasuje, nie przeszkadza, jest także spoko. Rękawiczki, no nie wiem, wezmę, chociaż lubię jeździć bez. Tu w środku kurteczka. Była kiedyś wcześniej taka seledynowa, ale to, że się tam wyłoiłem trochę na rowerze, to ona się trochę zniszczyła, to jest inna, ale też pasuje. Ten materiał, pokrowiec. Czepek, nie wiem, zobaczę dzień przed tymi zawodami, czy jak to tam nazwać, czy wziąć. Tak samo tutaj na nogi, też tam wodoodporne, kalosze, to prawdopodobnie wezmę. No mówię, zależy od pogody wszystko.
To jest, kurde, ja wam powiem, nie kupujcie tego, nie? Nie kupujcie. To jest tak słodkie, ja nie wiem, chyba że ktoś lubi tak słodkie, nie? Ja tego nie lubię. To jest tak słodkie, jakbyś wziął, nie wiem, tam, kurde, jakąś galaretkę zrobił i wsypał do tego, do miseczki, no tyle cukru, że już by się po prostu nie rozpuszczało. Masakra, przecież tego, nie. Ja to na chwilę raz wziąłem, ja zaraz to. Tylko jeden raz próbowałem łyczek tam tego żela i wyrzuciłem, naprawdę. To jest chyba w Biedronce, kojarzę. Chyba z Biedronki. To jest tragedia, nie? Nie kupujcie w ogóle tego. To jest tego, no pokazać tylko chciałem wam, ale odradzam automatycznie. Lepiej jak już mówię, to już lepiej tego doktor Writa. Tam te magnezy, żele czy jakieś witaminy, no to spoko. To jest całkiem spoko tam. No dobra, tak to wygląda. Łańcuszek nowy naciągnięty. Tutaj powerbanka wezmę, nie wiem, może te 2 dni co czas podładować, a niech jest, mnie to nie zbawi. Batoniki, żele, tu tak samo, żele, same batoniki, żele. W sumie amu to jest same. Tutaj jest dezodorant. Nie wiem, może użyję, może nie, zobaczę, jak będę capił. No, kłódeczka, wiadomo, się może przydać. Polecam tego Abusa, jest fajna, naprawdę, mało miejsca zajmuje. Na Ali jeszcze coś, czekajcie, to ręka widać. Na Ali jeszcze widziałem taką fajną też kłódkę. W sumie takim, tak jak masz normalnie, macie te linki, coś takiego jak tu. Tylko że to też było takie malutkie i też takim kodem. Także też mało miejsca zajmuje, ale mi się wydaje, ta linka jest najlepsza. Bo synowi raz ktoś chyba próbował rower ukraść i wytrzymała. Wytrzymała. I ten, aha, to jest to tu. No, w tą torbę pójdą ciuchy i tak jakoś to będzie wszystko wyglądało. Dobra, bidony wsadzimy, żeby ja nie zapomniał. No dobra, to teraz tylko posegregować wszystko ładnie tu poukładać, rower wrzucić do auta i to będzie, nie wiem, może jeszcze taśmę izolacyjną też bym wziął i to będzie wtedy wszystko. No, tu portfel, no portfelik sobie biorę. No, najmniej miejsca zajmuje, spoko. No, tu telefon wejdzie, tu do ładowania, tu światełko, tu wiadomo, Garmin. No cóż, tyle w temacie. Widzimy się na Ultra Duch Puszczy.
Ach, kurde, nie wiem, jak to będzie. Dobra, nieważne. Nie ma co myśleć przód, co będzie, to będzie. O, jeszcze to kurde, zaraz wrzucimy tą takiego patyka do kamerki, może coś tam nagramy. No fajnie tu pasuje ten kijek. Dwoma rękoma jeszcze sobie to napnę później. O, od kamerki. Sobie tutaj ładnie na miejscu jest. No, dobrze pasuje, nie wypada. A ten uchwyt jest od pompki, od CO2. Ja mówię nie potrzebuję pompki, bo mam teraz tą elektryczną. No i mówię, no po co mam to wyrzucać, jak mogę, o, teraz kijek mieć tu wsadzony. Zawsze coś tam nagrać, to jest szybko, że mogę to wyjąć. Nie muszę tej torby tam co chwilę rozpinać. No dobra, robaczki, ja tu się pakuję do końca. To muszę do auta wrzucić. Jeszcze dobrze pomyśleć, czy ja mam wszystko wzięte. No, jak mówię, widzimy się na Ultra Duch Puszczy. Okej, ciao i do zobaczenia w następnym filmiku.